Hello everyone, MrFlipinski, witam was w kolejnym odcinku ze Smite'a. Dzisiaj będziemy grać, no właśnie czym? Pewnie wy wiecie na miniaturze, a ja nie. <laughs> E, o, zagrałbym sobie...
Mhm.
Mm, kurde, nie pamiętam postaci. Grałem ostatnio taką lasencją. Troszkę karma, troszkę cygan z ryja.
A, pam pamiętam. Tylko nie pamiętam, jak on się nazywała.
Jak ona się nazywa?
Hmm.
Chang'e, o tak, Chang'e. O, dokładnie nią sobie zagramy. Wypożyczam sobie ją na jeden meczyk. Polecam wam właśnie sobie wypożyczyć, tak jak ja teraz to zrobiłem, to jest epicka opcja. Jeśli nie gracie Smite'a, to możecie też sobie pyknąć z nami, zaprosić mnie do Friendsów.
Ja też tak zrobiłem.
Yy, macie refa w opisie. A co do postaci, ta postać to trochę taka karma. Znaczy ona fajnie skacze, ma fajnego królika, nie ogarniam jej pasywa. Ale jest sympatyczna. Ostatnio sobie grałem, wiecie, tak poza nagraniem. Trochę, czy tam z widzami graliśmy i sami. I naprawdę spoko jest.
No, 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 coś tam było.
No ona fajnie tak skacze, ma fajny haras co chwila, na tą mapę było spoko. E, daje manę, ma heala, ma bardzo fajny, silny ult. Taki normalnie to support, ale... I nazywa się fajnie Chang'e.
No. To co? Wezmę sobie Artemis, to oni też wezmą Artemis, nie?
A, ciężkie życie. Weźmiemy sobie... Weźmiemy sobie to i lecę. Okej. Jedynka, trochę jak karma, z tego się healuje. Dwójka to jest skakanie jak małpa. E, I dajemy sobie manę. Trójka to jest heal dla wszystkich. No i ult po prostu walę we wszystko, łap, łap i stunuję na sekundę. For each god already stun. O, to bardzo ciekawe. Jeśli są zestunowani, to ja przedłużam stunę. Fajne to jest. Nie robię mega O P damage, ale jest jakiś cecek przyjemny. O, ale oni mają też niegłupi team, widzę. Hebotyr, Arte... No. Dobra, zaraz wam poska- po, po, pokażę, jak się skacze. Ziup. Z tego będę spamować non-stop. Mam fajny hit dla ziomów, więc to jest useful nawet. Szanić, biję w nich. O fuck.
Hmm.
No i już zaczynamy tricksony. Maksujemy jedyneczkę. Kurde, tylko nie ogarniam jej pasywa. Nie mam czasu teraz, żeby go skminić, może jak zdechnę. O! O fuck.
No. Chyba masz problem. Nie bądź, nie bądź First Bloodem.
Nie! Troszkę się za ostro wbiłem. A, to ja First Blood dopiero jestem. What the fuck, ja już myślałem, że już dawno. E, to trochę mi smutno. Magical Penetration czy Cooldown Reduction? A, Cooldown Reduction. Ona lubi mieć trochę Cooldown Reduction.
Wziąłem full A P, to taki bardziej w sumie support też jest. O, ally has returned.
O, o, ktoś się we mnie wbija. Ała, ale mi wyjebał.
Dobra, mam ulta. No to jest masakra. Ale spokojnie. Uratuje nas. A, graliśmy w, w czterech, to się nie dziwię.
Co robi ult Artemis?
Wysyłasz dzika i stunujesz.
Aha. To całkiem O P.
Ała!
Leć dziku.
Kurde, ten typ mnie wkurza.
No trochę bije.
A, Hebo po prostu zultował i mnie zabił. Eh, kappa. Dobra, idę teraz jak to ja. Full A P. Plink, plink, plink. Ona nie ma jakichś takich super O P damage'ów, ale fajnie się nią gra. W sumie byłoby spoko, jakby była też taka O P jak niektórzy. Dziób.
Każdy czempion na swój sposób, znaczy każdy bóg na swój sposób jest O P, tylko trzeba to znaleźć.
Mhm. Ja tylko nie kminię jej pasywy. Bla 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 bla. dwadzieścia pięć movement speed.
O, ale mi coś...
O. Nie będę tego typa bił.
Coś mi wywaliło za prawie całe życie.
No wiem. LOL. Fuck, nie, nie skastowałem tam czwóreczki. Ale teraz skastuję. Dwa. Dwójka sprawia, że jestem immune chyba. Co nie? Może i nie. Unable to be hit during an action. Czyli yy, podczas robienia yy, tego super skoku. Aha, nie mogę. Nie.
Uważaj, Michałku.
Nie przejdziesz! Nie przejdziesz! No. Nie, tą postacią muszę sobie zagrać na normalnej mapce jeszcze. No naprawdę jest fantastyś. Trzeba pamiętać, że dwójka daje jeszcze manę. To jest fantastyś. Razy dwa.
Ała, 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 ała.
Ja, on się po prostu w mnie wbija.
No, no to jest taki wariat niestety. Ale spokojnie.
Jak nas zabije.
Kurde, mój ult, a byłby taki piękny. What the fuck was that? Ej, teraz się obraziłem. To było niemiłe.
Hm.
Dun, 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 dun. Lub. W ogóle teraz mam spinę, chłopaki, czy was przedstawiłem w tym odcinku.
A, to jesteśmy my.
No.
No.
Nie, bo tak szczerze to my e, gramy e, po prostu sobie gierki teraz jedna po drugiej. I tak nie zawsze się pamięta. Lol. Ach, uniknąłem przez chwilę tego dzika, ale...
A, dzik.
A, fajnie.
A.
O, lol.
O, long.
Holy fuck. Skaczę, może więcej uniknę.
Hm.
Ładnie skaczesz.
Całkiem ładny.
Yep. Is that rocket. No jak tam ogólnie? O, średniawo. Trochę kappa.
Tak na remis. Normalnie wygrywamy. Nie, przegrywamy. Tak.
Przegrywamy właśnie.
To trochę kapa.
No, no niedobrze jest.
Ale jak oni ciągle uciekają na low.
Dobra. Kurde, naprawdę jej nie zabiliśmy.
No, oni tak non stop.
Mm. Proponuję troszeczkę miniony złoić. Kurde. O, małe cięcie, telefon mi dzwonił. Albo pewnie zapomnę o tym, że mam zrobić cięcie, zawsze tak robię. Może nie tym razem. Ach, za późno go skillowałem, pomyliłem skille. Ale tak by padł. Ziomek. Michałku, ożyj. Bo tu masz milion skoków. Tam się bije.
No.
O, panie.
A, zrejpili mnie.
No, trochę da. Nie wiem, czy ten wariat mnie goni. Nie goni. Czy wycofam. Ale jesteś denerwującą sukwą.
Hmm.
Ach, i poplątałem swoje combo.
Ta gra idzie średniawo. Mogłoby być lepiej. E, potrzebuję cooldown reduction. To będzie git. Oni mają dużo e, adeków. Cztery. Więc myślę, że cooldown reduction armor się przyda. Ja muszę się troszeczkę wbić, nie?
Mam.
No jajko. Healuję. Słuwam. Ping. A.
Na razie jest na remis.
Dobra, Michałku. O, fuck. Back. Chociaż może nas wyhealuje tutaj co nieco.
Wow.
Nie, panie, zostaw mnie. Czemu on do mnie biegnie? Nie może sobie znaleźć innego celu?
Nie, bo już chyba znudziło mu się rejpienie mnie.
A heal. Ta postać chyba lepsza jest na piątki zwykłe. O, panie.
Wow.
Up. Oj, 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 oj. Nie. Skacz, skacz. Dobrze.
A, dzik mnie zabił.
Okej, polecimy sobie pyk zbroja. Hehe. Scumbag. Oh my god. Dajemy radę? Dajemy. Dobra. Jest teraz w miarę git. Jest, jesteśmy blisko remisu. Okej, złożymy sobie teraz tą zbroję. O, mana, armor.
Nawet wy...
Cooldown reduction, taki Frozen Heart trochę.
W momencie to nawet wygrywamy o dwa.
O, pięknie. Hop, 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 hop. Dobra. Ej, to tyle ci, oła. A tam jest jakiś typ w ogóle, możemy pomóc Michałkowi.
Idziemy.
Cześć, ziomeczku. Taki z ciebie kozak? Capnij go ktoś, proszę, nie po to ultowałem. Nie, zaraz będzie fala!
Było.
A, okej. To spoko. Ła, dostałem. Macie heala. Ja zajmę się minionami.
Puf, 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 puf. Puf.
Kupidziku.
Dobra, idę was healować. Ziup.
Au.
O, fuck. Heee, unik. Kurde się. O, chyba się... O! Nie. Ach, on ma... Chyba ma strasznie często te spele. Dobra, teraz potrzebujemy... Potrzebujemy, potrzebujemy... Piękny item. Obsidian Shard. Chociaż może on nie jest dobry, na pewno nie jest dobry. Ciekawe jak normalnie się powinno budować tą postać. Nie. <laughs> O! Ładnie, ładnie, moi drodzy. Ty śmieciu. Jaki byłeś kozak? To w sumie tak cię nie zabiję. O ja, jak on bije, sześćset pięć. Serio? Serio, dywan. Staram się tutaj zostać jak najdłużej. Nie no, w sumie jakby miał jeszcze większy damage, to by miał za dużo w jednej postaci, byłoby naciukane. Nie byłoby dobre. Dobra, heal. Opak. No serio, będzie mnie gonić. Chyba nie jest taka głupia. No.
Au.
Lol. Rzuciłem im stuna na plecy, ale specjalnego nie wynikło.
Trzeba podskakać do góry.
Generalnie trochę słabo teraz. Musimy nadrobić.
No. Ale nie zdążę się teraz wrócić i wyhealować.
Mm. Fuck. Dobrze, dzik. Ach, fucking hebo. Co za wariat, on za mną chase'uje cały czas. Lol, wlazłem w pułapkę. Koniec końców. Ten typ jest szalony. Jeszcze nie możemy go zabić, nie?
No troszkę.
Jest tak długo. Trochę lipa, bo moglibyśmy teraz to jakoś ładnie spuszować. Ten typ nas zajął.
An ally has been slain. Bo siedzę, pohealuję.
O, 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 o.
Kurde, mogą ładnego ulta strzelić. O, zmisklikowałem wszystko. Chyba wszystko strasznie zmisklikowałem, bo wywaliłem, bo się przestraszyłem, nie? E, dobra. La, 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 lifesteal. Polecimy sobie w to. What, ja chcę ten item. Teraz będę starą karmą.
Hmm.
Pozdro dla kumatych, hehe. Ale wyrównane w miarę jest, jest, jest gicior. Przez niech nikt nie padnie. O. Kurde, that guy. So good. Nie, mój kill. O nie.
O nie.
Wariaty idą. What the fuck? Panie. No hebo. No hebo trochę go pogięło. Strasznie on bije.
Troszkę.
W poprzednim odcineczku rejfiłem.
Troszkę biłeś.
No trochę biłem, teraz wiem, jak to jest. Być bitym. Całkiem zbalansowany damage. Ale i tak nie czuję go tak jakoś wszędzie. O, dzięki. Milion slowa, nie? Dzięki dzik, dzięki dzik. Na mnie i tak nie zabije. What the fuck. Tego z autoataków pokarałem.
Hmm.
Okej, lecę. Dobra, aj, pociśnijmy to. To jest straszna strata teraz w punktach. Dobrze. Idę healować.
Już nie jest dobrze.
Idę healować. Dajcie, dawajcie miniony, go, go, super miniony. Mm, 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 mm.
Może uda się pushem wygrać.
No. Dobra. Nie.
O, fuck, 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 ale się wjebałem.
Aż tak? O, ale masz dubla, ładnie. Rób place'y. A, mogłem cię trochę lepiej ratować w sumie, ale...
I to. Nie dało się już. Już wstaję.
A!
Wytrzymajcie, ziomeczki.
This guy.
Ale walnąłem ulta pięknego. Kurde, ale ta postać jest dobra, fajna. Takie playsy robię, że...
Pójmy. Chyba sam chyba nas nie zabije.
No!
Hm.
Nie powinien. A beautiful dance.
Nie możemy popadać, bo przegramy.
Chyba dobijemy. A, nie dobijemy. No, jeden punkcik, jeden punkcik. Wygramy to, wygramy to.
Idą miniony.
Yeah, pięknie, G G.
Eee.
No, także this is how I roll. This is... Kurde, mistrzostwo świata, ta postać jest super.
To jest Porta.
No, dobra, dzięki za oglądanko, widzimy się w następnych odcinkach. Zobaczcie, jak do was macham, pa pa.
Pa, pa.